Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli. Śmierdzącej hydroponicznej dżungli. Tak, smród po prostu jest od y, nocy z piątku na sobotę. Oczywiście do smrodu przejdziemy za chwilę. <laughs> Jak dam radę, w ogóle już podchodzę tu i czuję, że jest źle. Po prostu to jest dramat. Growbox jest zapalony od godziny, a hoje wciąż śmierdzą. To jest niesamowite po prostu. Ale e, no, no mamy... No mamy to, no patrzcie, może nie jest taki gigantyczny jak na przykład ten liściu, ale i tak jest dobrze, i tak jest bardzo ładnie. Oczywiście gutuje, dużo roślin mi gutuje, także ja się tym nie przejmuję, no ale jest sprężyściutki, taki fajniutki i patrzcie, oczywiście ostrość. O, idzie kolejny! Lodzio miodzio. Mega mi się to podoba, mega. Dobra, to teraz sobie tutaj przysiądźmy i zobaczmy, co tutaj u tej naszej alokazji biednej. Mm. Nie robiłam jej kolejnego oprysku na przędziorka i widzę, że to był błąd, bo teraz już widzę, że... Nie wiem, czy to dobrze widać. Widzicie takie i tutaj to charakterystyczne? O, nawet widać. Czekaj. No i to jest właśnie coś, chcieć wam pokazać. Tak, dobra, ej, to ja ją sobie zabiorę pod prysznic za chwilę. To nic nie szkodzi. No, słuchajcie, przędziorek na alokazji to nie jest nic dziwnego, choć dziwi mnie to, bo my tutaj mamy naprawdę bardzo ładne korzonki. O, patrzcie, jest ich coraz więcej i też tutaj poza doniczką są coraz dłuższe, także ona jest odżywiana, ma czym jeść, wszystko jest, więc może to jest kwestia tak szybkiej zmiany warunków, że ten przędziorek tutaj jest, ale co ciekawe, jest tylko na niej. No nie, bo tak jak wam mówiłam, że tam z tymi zielonymi też mi się przędziorek pojawił, to po tym jednym oprysku ja już go nie widzę, a tutaj jednak widzę. To jest bardzo charakterystyczne dla przędziorka, zresztą jego tu widać. Są i ugryzienia, i on sam. Mm, on tu jest. No dobra, ale ona cała, zobaczmy sobie ją całą, bo to wiecie, przędziorek u jednego będzie, u drugiego nie będzie. Cała ma się dobrze, nie? Tutaj jest nasz poprzedni listek, ładnie. Tu jest nasz najnowszy listek. Bardzo ładny. No i tu mamy, o, rureczkę, tak? A reszta listków jak? A widzicie, a na tym na przykład przędziorka. Widzę go, czy go nie widzę? No widzę go. Mm, widzę go. No widzicie. Okej. Czyli, czyli jednak. A tu jest ten nasz liściu.
O, to jest ten nasz ka- kaputnięty liściu. Z tym białym. No, rozpadło się białe, prawda, troszeczkę dalej się jeszcze rozpada, tu się robi przeźroczyste, więc jeszcze i tutaj się rozpadnie. No ale w całej okazałości ma się tak, co nie? Poza przędziorkiem, z którym sobie poradzę. Jest dobrze. Ona jest troszeczkę bardziej wygięta tu, no bo ona tak stoi do growboxa, nie? Czyli wygina się do światła, czyli tutaj też nie ma nic niezwykłego, że tak powiem. Dobra, ja sobie to tu przesunę. O. I przyszedł Tosiek. Tosiek, bo ja muszę wstać. Dobra, mami tam teraz czy później. Dziewczyno, bo my dziś naprawdę nie mamy czasu. No, dzisiaj, dzisiaj jest dużo roboty. Dużo. Dobra, aha, jeżeli filmik pojawił się trochę później, to ze względu na to, że ja mam dzisiaj coś mega ważnego do zrobienia i nie wiem, jak się wyrobię z czasem, więc jeśli ten filmik oglądacie później niż zazwyczaj, no to, no to to jest właśnie wytłumaczenie, co nie? Ale ja się postaram, żeby on był tak jak zawsze, żebyście nie musieli, wiecie, odczuć, że coś jest nie tak. Znaczy, coś jest nie tak. Wszystko jest tak, po prostu <laughs> mam coś do zrobienia. O, tu mamy liścia. Tak. A ty jak? Boże, jaka bida! Co się wydarzyło? No patrzcie, no. Boże, on taki był. Potrafił być taki na przykład, śliczny, piękny, no a tu co? No nudy jakieś straszne. To ten poprzedni listek, no trochę lepiejszy, le-, lepsiejszy, ale ten... Jakieś takie, powiem wam, no nie jestem zbytnio zachwycona. Może ja tak przekręcę? O, żeby ten listek był bardziej w światełku. No może być i tak w sumie. No dobra. Słuchajcie. O, dobra. To póki ja jestem w takiej pozycji, to... Ja wiem, że palik wygląda na suchy, bo ja go nie moczę odtąd, powiem wam. Ja po prostu sobie moczę tu. Tu, gdzie są pędy, powiem wam. Idę na łatwiznę, bo moczenie całego tego palika, on mi później przesiąka w doniczkę. Nie ma to sensu dla mnie, za, za dużo roboty. Tak, ale mamy tutaj nowe listki. Tu jest nowy i tu jest rureczka i też mamy nowy listek tutaj i też jest rureczka tutaj w tym miejscu. Także wiecie, jest ładnie, jest ładnie, rośnie sobie. A tutaj Józek, to jest ten, to jest ten nasz poprzedni liściu. Bardzo ładny, jeszcze nawet taki białawy, choć już widzę, że troszeczkę się w limonkę taką zamienia. Ładny, ładny i on też ciśnie z liściem, patrzcie. Jaki bieluch, ładny. <laughs> Fajnie, fajnie, fajnie. No i tak, skoro też jesteśmy tu, to sobie zerknijmy tu, bo tutaj też jest bardzo dobrze. Nowe listki i rura i śmierdziuch. Proszę bardzo, nawet kilka śmierdziuchów, tak. O, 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 czekajcie, czekajcie, czekajcie. Bo ja widzę... Ło, hu, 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 hu. Kopnęłam sobie doniczkę, tą, którą przed chwilą ustawialiśmy. Dobra, to ją odsunę. I słuchajcie, bo jest. Tylko ja chyba muszę kamerę do tego celu przekręcić. Czekajcie, czekajcie, bo ja chcę zobaczyć.
Tak wyglądam. Tak wyglądam. No ładny, no okej. Podoba mi się. Podoba mi się, chociaż ostrość tracę. Taki jestem, różowo-fioletowy. No to się wcale nie dziwię. A tego kwiatka to chyba może nawet do niego podejdziemy. To czekajcie, ja wstanę, chociaż to też nie będzie proste, bo <laughs> już jest Tosiek, nie? Także to, to nie jest łatwe nagrywanie. Czekaj, Tosieńko, chwilę. Ale nie podgryzaj mnie, bo ja muszę wstać, no. Chcę zobaczyć hoję. Rozumiesz ty? Tu w liściach, nosorożec w liściach, rany boskie, no. Z kamerą wśród zwierząt. Mm, jak to idzie? O, tak wyglądamy. Ładne. Bardzo ładne, choć czekajcie, czy to aby na pewno jest... Aby na pewno. Ten tu. No to ten, powiem wam, jest jakby jaśniejszy. No nie, bo ten jest taki mm, fioletowy w środku i taki raczej białawy w, na obrzeżu. A ten na sto procent jest taki bardziej różowawy, chyba że to tak mi się światło odbija. Bo powiem wam, już głupia jestem. No ale powiem tak, <laughs> nie wiem, co mi tu bardziej śmierdzi. Czy to pachnie jakoś, to nie wiem, bo tu po prostu śmierdzi. Tu jest naprawdę bardzo źle. I już wam pokazuję. Tutaj już, już dojrzewamy, żeby, żeby śmierdzieć. Być może nawet już ten etap śmierdzi, nie wiem, powiem wam szczerze, bo mi tu tak wali, że jakby... <laughs> Tu gdzie kamerą nie zjadę? <laughs> Są cholera kwiatki. Tutaj też są kwiatki, tam są kwiatki. O, proszę bardzo. Kwiatki, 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 kwiatki. <laughs> Kwiatek, nie? Po prostu jeden wielki smród. Ech. Dobra, słuchajcie, przekręcam się. I tak, co my tu mamy? Y, tu listka mamy. To jest łon. Najnowszy. Mm, o. O tu. Taki najnowszy. Dobrze, bardzo ładny. Tutaj też um, ta rureczka się nam rozwija. Też bardzo ładnie. Kolorowe obrzeże. Bardzo ładnie. Tutaj tył taki różowawy. Ślicznie to wygląda. Bardzo ładnie. Tu mamy co? Yy, tu jest rurka. A liściu to tu nie szedł jakiś? Czekaj, no bo to jest poprzedni liściu. O, ten jest! Czyli to nie jest rurka, tylko pochewka. Okej, albo może i rurka, bo patrzcie.
Dobra, no nie wiem, na co patrzę. Być może, być może na nową rurkę, ale nowy liściu jest tu. Ładniutko, dobrze. A tu? O, a tu jest rura. Muszę jej pomóc się rozkręcić, ale to na pewno, na pewno nie jedną ręką. O nie, już zaczyna rosnąć do góry, patrzcie. Już koniec skrzaczka. Mój Boże, najgorzej, ej. No i tu zagadka dla wytrwałych, tak? Proszę bardzo. Tak to wygląda. Tutaj widzę zmiany, ponieważ, ponieważ, ponieważ ostatnio pokazywałam Wam tutaj listka, on był malutki, teraz jest dużo większy, więc też tu się coś dzieje. Dobrze, tutaj Bella też proszę bardzo chce odfindolić kwiatka. Dobrze, odfindolcie te kwiatki wszyscy naraz i jakby dajcie mi spokój, bo to się nie da spać. <laughs> I tu coś się wydarza, a tu listki, to dobrze. No i tak, w dniu wczorajszym, słuchajcie, uznałam, że to jest koniec jakby i muszę zmienić mu doniczkę. Ym, odpadły mi dwa boczne korzonki od korzenia głównego, bo korzeń główny sobie szedł, po czym się rozgałęził i to rozgałęzienie jeszcze się rozgałęziło i właśnie to rozgałęzienie mi odpadło. <clears throat> Niewielka to jest strata. Tu jest i tak czy siak y, ogromna bryła y, korzeniowa, która jest chyba akurat o, widoczna głównie tutaj. Także wiecie, tu wszystko jest, no nie? Po, poza tymi dwoma bocznymi to jest niewielka strata, naprawdę mówię. I tu liściu. Jezu Maria. I tu. O Jezu. <laughs> I słuchajcie, dałam taki przeźroczysty patyczek. O, to jest taka tyczka akrylowa. Tak, one są u Mateusza w sklepie. No powiem wam, że podoba mi się to, to fantastyczne jest. Po pierwsze, prawie tego nie widać. Po drugie, to jest jakby taki, wiecie, jedno, jedno wylany materiał, że, że wiecie, że to nie jest gdzieś tutaj łączone czy coś, co nie, więc nie pęknie to tak jak te paliki z druku trzy D. Cholera. <laughs> No nie? Także rewelacja, bo ja sobie jakiś czas temu u Mateusza, jak, jak robiłam zakupy, to mówię, a wezmę sobie dwie te tyczki i jakby wypróbuję sobie to, co nie? No i tak mówię, gdzie ja mam te tyczki, bo bym sobie wypróbowała. No i znalazłam, mówię, dam tu jedną, no bo wiecie, Billy T będzie czymś pokroju jak Paraiso, prawda? To jest taki właśnie krój roślinki, tak? Już to mam nadzieję widzicie, prawda? On jest taki pokraczny jak Paraiso. To jest według mnie najgorszy pokrój filodendrona. Ja nie lubię, nie przepadam, bo on jest taki, widzicie, ro- rozkrzaczały na każdą stronę, więc ja za tym nie przepadam, bo to zajmuje jeszcze więcej miejsca niż, niż mogłoby. No ale, ale Billy T czy Paraiso po prostu, no to, to, to musi być. Ja w ogóle, o właśnie.
Ale ciśniesz z tą rurą, o chłopie! To w piątek to było takie, a z połowę mniejsze. Ale rura. Ale rura liścia. Super. I patrzcie, jaki jasny, widzicie? No, jak ja mówię. No i tak, tutaj oczywiście trupek biedny, usunęłam te suche listki. No, <laughs> no biedactwo, no cieniuję tutaj, żeby tak nie paliło, no nie, ale no, <laughs> bida taka, <laughs> bida taka. I co my mamy tutaj? Jak to szło? O, tu jest chyba ten najnowszy listek. Tak, ten. O, poza tym nawet się jeszcze nie opalił do końca. No tak, tutaj jeszcze po środku będziemy mieli taką, o, taką jak tu, bardziej różową, bardziej różowy nerw. To tutaj tego nam jeszcze brak, więc dojrzewamy. I tutaj mamy liścia z rury, jeszcze się nawet nie do końca otworzył. Coś ci trzeba pomóc. Troszkę, troszkę, dobra, resztę i tak musisz zrobić sam. No i to małe, to, to się chyba tu nic nie dzieje. I tak, co tutaj? O, tutaj, o, tutaj nowy listek i rura już obok. Tu coś widzę. Tak, no tutaj gęsto, że wiecie. O, jakieś suche listki. No trzeba by tu było zajrzeć, pousuwać takie suche listki. No tak, no tu o. Tu rurka się rozwija, tu rurka się rozwija, a tu smrodek sobie dynda. Pięknie. Pięknie po prostu, bosko i uroczo. O Jezu. Wiecie co, ja nie wycinam tych kwiatków u tej hoi, bo one mi się naprawdę bardzo podobają. Jakby to, co natura stworzyła z kwiatkami hoi, to jest naprawdę mistrzostwo. Akurat te są dość nudne, muszę przyznać, bo one są po prostu takie, wiecie, puchate, a w środku mają po prostu taki żół-, żół-, żółciutko, lekko pomarańczowy kwiatuszek. Te, te akurat nie są jakieś tam, wiecie, nie wiadomo jak spektakularne, ale mimo wszystko, jak, jak to ślicznie zostało wykonane, jak idealnie po prostu. Coś pięknego, więc ja tego nie wycinam, bo ja lubię sobie na nie popatrzeć, ale no nie ukrywam, że to naprawdę śmierdzi. Naprawdę to śmierdzi, <laughs> wiecie. Pan Paweł mnie w tym wszystkim bardzo bawi, bo on, wiecie, jak już przychodzi wieczór, yy, i my pogasimy wszystkie światła i tak dalej, mija ze trzydzieści czterdzieści minut maksymalnie i zaczyna się koncert po prostu walenia, nie? Hoi, smród jeden wielki i on zaczyna, wiecie, chrumchać, nie? Tak. <clears throat> Przeszkadza mu ten zapach, ale się nie odezwie. Nie zapyta co, bo się pewnie znowu boi, że powiem, że hoja. <laughs> Ale tak wiecie, chrumka, nie? Pan Paweł, no. No i tu nowy liście, on jest jeszcze taki flefle. O, taki galaretkowaty, tak? I tutaj jest drugi. O, też taki flefle.
Dobra, to to mamy, to to mamy i bardzo chętnie sobie już stąd pójdę, bo tu naprawdę śmierdzi. Aha, ale zanim sobie pójdę, to jeszcze z powrotem przestawimy tą doniczkę, którą skopałam niechcący. Jak to szło? Jakoś tak? To miało być w światełku? No chyba jakoś tak, no dobra, no nie wiem. Okej, więc idźmy tu. Tu już światełko zapaliłam. I o Jezu, znowu pusto. Jezus Maria, no naprawdę. Codziennie z konewką. Co my tu mamy? Słuchajcie, wezmę sobie tą doniczkę i lecimy. Tu nowy liściu. Tak, tu kolanko. Dobrze, tu wciąż zagadka. Tu nam liściu wlazł. Nic nie widać. Liściu, co ty robisz? A to jest jeszcze jakiś inny... W ogóle ten jaki ogromny liściu. Duży, nie? Bardzo duży. Co tu się, co tu się dzieje w ogóle? Co, co? A, bo ja to miałam przymocować i nie przymocowałam. O Jezu, przepraszam, bo wam nie pokazuję. Tu. Ja widzę, co to jest. Ja to miałam przymocować. Ja byłam przekonana, że to przymocowałam. No, no dobra, no cała ja, no nie? Co my tu mamy? E, tam. Tam, tam, tam. Jest! O rany koguta. No powiem wam, że... Ech. Tu jest nowy liściu, tylko... O, jest. Tylko przez te liście, cholera, ciężko coś mi tu pokazać. I tutaj też mamy nowego listka. No tutaj to powiem wam szczerze, czuję zdenerwowanie. Ej, jaki tu się gąszcz zrobił. Proszę stąd iść. Dioscoreo. Zasłaniasz mi światło dla maluszków, no. To nie tak miało być. I skąd ten liściu taki tu gigantyczny? Robiłaś mniejsze. Znaczy ładny jest, ale... A, ja nie wiem, muszę... Skąd on wychodzi? Stąd. A to? A, bo to jest ten trzeci wąs. O Jezu, i ten wąs tym growboxem trząsł. O Jezus. Dobra, no tu też ładnie ciśniemy. E, tym razem zaczął plamić ten drugi liściu, patrzcie, na czarno. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Mm, a tego poprzedniego usunęłam. I patrzcie, tutaj z boku wychodzi nam drugi. Także może tu jest, nie wiem, jakieś zapotrzebowanie na więcej minerałów, że on ciśnie tutaj na dwa ząbki. I, i, i dlatego tak się dzieje, nie wiem. Jakby moja wiedza chyba niewystarczająca jest. E, I tak, o i tutaj, słuchajcie, no kolejny gigantyczny liść. Ko- kolejny gigantyczny, patrzcie jaki, no naprawdę, no, no przysięgam, no zresztą widzicie to w porównaniu z innymi liśćmi, nie? Boże, jaki, jaki wielki, jaki wielki, jaki ogromny. I tak, tutaj, o, Błażeju, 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 pokaż się, tu, o tu już nawet miejsca braknie, słuchajcie. I tu, ten od Ewy, też piękny, nowy listek, taki duży. Tutaj, Też mamy liścia, pokaż tego liścia. Taki jestem. Też będę duży, jeśli, zabrak- jeśli tu nie zabraknie miejsca, prawda? No i tu mówię, ja ją chyba stąd zabiorę. Ja nie rozumiem, dlaczego tak się dzieje. Jakby o, o co chodzi? Dlaczego on jest taki powirowany, taki powichrowany? Przecież ja dolewam. Masz co żreć, masz co pić. O co ci chodzi? P H i E C też jest w normie. Więc o co chodzi, nie wiem. Nie wiem, zabiorę i dzięki temu zrobię przestrzeń dla tych wielkoludów. No bo patrzcie, ten ogromne liście robi. Tutaj Błażej też go goni, prawda? Tutaj ten od Ewy, miks z luksem, też, że tak powiem, nie, nie szczędzi, no nie? A schodząc niżej, słuchajcie, tutaj wciąż nam jeszcze dojrzewa ten drugi Błażej, nie? Zabierz mnie, bo nie rosnę. To jest ten po prostu krystalinum, zwykły, czysty. Więc tak on wygląda. Tutaj u skrzydłokwiata nowego listka nie widzę, bo najnowszy to jest ten. Ładniutko, ładniutko. On sobie tu spoko radzi, powiem wam. No i mówię, mistrzostwem świata było wymienienie doniczki na większą, żeby mieć większą osłonkę. Ja nie muszę tu już codziennie do niego wody dolewać. A to jest bardzo dużo. A to jest bardzo dużo. Dobra, no i tu w końcu mój fiutko Miki. To będzie chyba dopiero nasz drugi liść, bo ten był pierwszy, nie? Cały w plamach. Także bardzo ciężki zawodnik jest z niego, muszę przyznać. Tak, nie, nie, nie lekko mi. No i tutaj, chodź no tutaj troszkę bliżej. Pokaż no się. Pokaż no się, bo to jest nasz najnowszy listek, który już dojrzał. Ja myślę, że to już jest finito, że tak powiem, jak dotykam. No i tu, o, jest kolanko, idzie kolejny. Dobra, to jeszcze sobie możemy zerknąć, czy dorobiłeś tu jeszcze jakieś korzenie poza tym y, grubasem. Tu są, widać. Okej. O, tu jest. Też widać, bialutki, nowiutki. No, elegancko, dobrze. Dobrze. Pokazuję to tak na wszelki wypadek, żebyście widzieli, że jak jest beznadziejnie z anturium, to i tak się je da ukorzenić, prawda? Żeby, wiecie, trochę podnieść was na duchu, że, że to się uda, tak? Bez przesady, warto spróbować, a nie od razu do kosza. I już widzę, że to jakoś inaczej postawiłam niż powinnam. Bo jeszcze tu chcę wam pokazać. O, bo tu idzie. Tutaj. Tu, tu, tu. Nasz najnowszy listek. On się tam wygina do światełka. No, to niestety, nie? I tutaj luksik. O, taki jestem. Duży, ogromny. Przepiękny. I jemu również zmieniłam doniczkę wczoraj. Tak, dostał taką dużą. Wcześniej był w dziesiątce, teraz dostał dwunastkę. I wydaje mi się, że ta dwunastka na chwilę wystarczy, ale nie na długą chwilę. Co nie? To była taka zmiana na, no na, na pewno nie na długo. Na pewno nie na długo, bo tam jest mnóstwo korzeni. Poza tym on te liście robi ogromne, ciężkie. Będzie się, że tak powiem, wiecie, Wyginać jakby, żeby upaść, no nie? Bo jakby te liście są... To nie jest listeczek, to jest ciężki, gruby, masywny liść, nie? I on ciągnie. I on ciągnie. I co tu jeszcze? No i tu o, doniczka z, prawda, z dioskoreą, inwazyjną małpą. E, muszę zaglądać do niej codziennie. Zresztą ja i tak, wiecie, co, codziennie łażę z konewką i dolewki robię, bo to się nie da inaczej. Natomiast e, tutaj bardzo muszę zaglądać. To, to jest pijus. Także zasadniczo nie polecam, nie? Bo się nałazicie się, nachodzicie się, a potem o, odwala wam takie liście, że wszystko wam zasłania. No, dobra, słuchajcie. O Jezus. Uuu. No powiem wam, że <laughs> jest jakby troszkę mi chłodniej, bo w domu nie mam już trzydziestu stopni, tylko dwadzieścia osiem. <laughs> Więc to dwa stopnie różnicy. Noce są teraz chłodniejsze, więc rano jest przyjemniej, że tak powiem. Także jest fantastycznie. I powiem wam, że e, mamy problem z Luśką. Tak, to nie jest według mnie bardzo duży problem, ale już na czwartek umówiłam nas e, do, do, do naszych cioć, właśnie do kliniki, bo one już z wczasów wróciły i tak dalej, więc przy okazji opowiemy im, co się działo um, i jakie leki dostała Lusia wtedy po tym ataku y, z tego oprysku, prawda? Więc żeby to tam wszystko było udokumentowane w jednej karcie, bo ja tak lubię. Um, no i idziemy, słuchajcie, z Luśką do lekarza, bo ona od kilku dni strasznie się nam drapie. Strasznie. Na głowie to sobie robi strupki, już aż wręcz, bo wiecie, no na, na głowie zawsze mamy delikatniejszą skórę niż na przykład, wiecie, w, w dalszej części ciała, że tak powiem, prawda, poza tymi intymnymi miejscami. Tak więc e, robi sobie aż już strupy, e, to nas martwi, to nie jest fajne i na coś dostała alergii, tylko zupełnie nie wiem na co. I mi się tak wydaje, że może to być związane po prostu z tym opryskiem, kurde. A wiecie, a ja nie wiem, czy ja mogę jej podać Zyrtec tak jak sobie, więc jakby wolę, żeby określił to lekarz i jeśli lekarz powie, że Zyrtec, to spoko, to albo niech da receptę, będzie taniej, jak nie, to po prostu kupię sobie sama Zyrtec bez recepty w aptece, bo się da i jakby niech mi tylko wyliczy, ile trzeba jej tego dawać i będę jej dawać, nie będziemy sobie brać we dwie <laughs> Zyrtec. Chociaż ja ostatnio akurat nie biorę, bo nie, nic mnie nie pogryzło, nie ma potrzeby, daję sobie radę. No, także w czwartek rewelacja. Znowu do lekarza. <laughs> Fantastycznie po prostu, fantastycznie. No i co? I tak wam powiem, że roślinnie to tutaj nie zrobiłam nic, bo upały były straszne. Chciałam sobie coś tu jeszcze poprzestawiać, ale po prostu nie dałam rady. Więc tak naprawdę to, co robiłam przez cały zeszły tydzień, to sobie dolewałam, nie? Dolewałam. I tutaj cały czas czekam, bardzo czekam na to, żeby mi się zwolnił jakieś wiadro, żeby pociąć tą wariegatę, bo jakby chciałabym Hmm, chciałabym zrobić to tak, żeby pod koniec lata ona już na pewno była ukorzeniona. A wiecie, to, to nie zawsze jest tak, że wiecie, że jak coś wkładacie do wody, to już i pyk są korzenie, nie? Czasem to chwilę trwa. Ale wydaje mi się, że posadzę już tego giganteusa, tego giganteum. I, i wtedy zwolni mi się wiadro. Tak coś czuję, bo tam, ja wam nie pokazywałam akurat tego dzisiaj, ale tam już jest naprawdę ładnie korzeni. Także zdaje mi się, że, że, że to już jest done, że to już jest gotowe. No i tak, słuchajcie, w czwartek yy, zdaje mi się, że zobaczymy się z efektami pasty cytokininowej, gdyż ponieważ, bo ja muszę w aglaonemie koniecznie zmienić doniczkę. A jakoś tak przez cały ten czas ja sobie coś robiłam z daną rośliną po tym, jak wam ją pokazałam, żeby ona potem przez cały miesiąc mogła, wiecie, sobie stać. I jakby podoba mi się to, że ja coś pokazuję wam i tego samego dnia bądź następnego ja sobie z nią robię coś tam, co sobie zaplanowałam, co nie? Więc chciałabym już w ten czwartek przyjść z efektami pasty cytokininowej, mimo że to chyba nie jest y, ostatni czwartek tego miesiąca, prawda? Jest chyba jeszcze jeden. No teraz to już sama nie wiem, mózg mam zlasowany, nie? Także, no, no nie wiem, nie? Nawet jeżeli to nie jest ostatni czwartek, no to trudno, zobaczymy się teraz właśnie z tym, bo ta aglaonema, słuchajcie, już się po prostu wywraca. I w czwartek mogliście ją widzieć w przeglądzie regału, w zeszły czwartek, to ona jest tam oparta i sobie stoi. Jak nikt nie będzie ruszał, to nie upadnie. Ale no to nie może tak być, no nie, bo ja bym chciała mieć możliwość ruszyć doniczką, a nie, że wiecie, nie ruszać, bo upadnie. Także koniecznie muszę zmienić doniczkę. Mm. I co więcej? I powiem wam, że, że chyba nic więcej. Nic mądrego. No tutaj zaraz go zabiorę, te, tą alokazję zabiorę ją pod prysznic. Przemyję jej wszystkie listki i zrobię oprysk. Tylko będę sobie musiała pomyśleć, może tego Magnusa rozrobię? Bo nie mam nic rozrobionego na, na tą chwilę. Wszystko to, co miałam, to zużyłam. Ostatnio jemu to, co robiłam oprysk, to robiłam końcówką tego Acletiku, Aceletiku, A C coś tam. No nie, no to na niego zużyłam końcówkę i jakby nie mam nic. Także coś tu trzeba będzie dla niego wykombinować. Może tego Magusa użyję? No zobaczymy. No. Także kochani, to by było na tyle tak naprawdę na dziś, bo nie mam już serio nic takiego, co by mogło być interesujące i ciekawe. Więc kochani, życzę wam przyjemnego i bardzo bezpiecznego całego tygodnia, bo ponoć mają być jakieś burze okropne w okolicach środy, czwartku, przemieszczające się przez Polskę, więc jak zawsze uważajcie na siebie, na swoich bliskich. Bądźcie zadowoleni, bawcie się, bo są wakacje i do zobaczenia w czwartek. Pa!